Mówi się, że wiele leków możemy zastąpić ruchem, ale ruchu nie jesteśmy w stanie zastąpić żadnym lekiem. Ćwiczenia obniżają ciśnienie krwi i zmniejszają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Lepsze krążenie to najważniejszy pozytywny wpływ sportu na zdrowie. Sprawniej działający system immunologiczny. Sport po prostu zwiększa Twoją odporność na infekcje. Jest jedną z najbardziej skutecznych metod leczenia nadwagi i otyłości. Zwiększenie masy kostnej, ćwiczenia zwłaszcza siłowe, doskonale budują kości. Dzięki nim zmniejszysz ryzyko zachorowania na osteoporozę. Motywacja do uprawiania sportu to coś, co być może trudno znaleźć, ale kiedy już Ci się to uda, aktywność fizyczna stanie się Twoją pasją. Ruch pozwala mi osiągnąć stan większej koncentracji, odporności na stres, poprawia skupienie, sprawność myślenia, podejmowania decyzji, trafnych decyzji w codziennej pracy zawodowej. Jestem lekarzem i żołnierzem. Poprzez ruch łączę sprawność medyczną ze sprawnością operacyjną.